Cześć, tutaj Jerzy Ro i Metody na przeszkody. W tym odcinku razem z Kamilem Niedbałem, nowo mianowanym ambasadorem, podyskutujemy o tym, jak właśnie obaj jako ambasadorzy Spartana będziemy pełnić tą funkcję i tą misję w czasach, kiedy no wszystko jest bardzo, bardzo dziwne, bardzo szybko się zmienia, mamy ograniczenia i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ nie da się odciąć od tego kontekstu, również go momentami skomentujemy. No i właśnie co w nim i w takim czasie zamierzamy robić jako ambasadorzy. Zapraszam. No to cześć Kamil, w dziwnych okolicznościach trochę się tutaj, chciałem powiedzieć, widzimy, no ale nie tutaj słyszymy się.
Cześć Jerzy. Tak,
<laughs>
słyszymy tak, powiedzmy okoliczności takie, no jak rozmawialiśmy ostatnio, to nie sądziliśmy, że kolejny odcinek będzie mega zdalnie nagrywany, a tu zdalne są nie tylko odcinki, ale praca również i życie nasze, można powiedzieć.
Wszystko, wszystko jest zdalne, ale właśnie tak jak, jak niedawno słyszałem, no trzeba się dystansować fizycznie, ale nie społecznie, więc no właśnie tutaj się w ten sposób nie dystansujemy.
Dokładnie.
No i teraz tak, no przede wszystkim gratulacje pierwszej kadencji, bo mam nadzieję nie ostatniej ambasadora Spartana, więc...
Dzięki, dzięki. I, a ja tobie chyba gratuluję reelekcji, no bo...
A, a dziękuję bardzo, ale z drugiej strony ambasador jest takim tytułem, uważam, że dożywotnim, no bo nawet jak się przestaje już piastować tę funkcję, no to później zawsze, no panie ambasadorze, więc chyba no, nawet jakbym nie był, to, <laughs> to już jest tak. No ale też fajnie, też, też, też się cieszę oczywiście.
No poza tym wydaje mi się, że to jest, są osoby, które są z bycia ambasadorem kojarzone albo za to, co robią, albo wiesz, są bardziej lub mniej formalnymi ambasadorami, bo to jest tylko taki no, tytuł jako zwieńczenie, ale jednak są osoby, które dużo działają, więc nawet powiedzmy, wiesz o co chodzi, nawet po prostu jak nie mają tego tytułu jeszcze oficjalnie, to moim zdaniem, wiesz, można ich tak traktować.
Zdecydowanie tak, ja zresztą jak te maile przychodziły, to ja tego maila nie dostałem, nawet zdążyłem pożegnać się, no dobra, no nie, no to okej. I tam sobie to podsum...
No tak, pisałem mi wtedy nawet.
Tak, i sobie to podsumowałem sobie, jakieś tam nawet takie postmortem zrobiłem, no dobra, no co zrobiłem, czego nie zrobiłem, ale to co zrobiłem, byłem z tego bardzo zadowolony i jakby nie miałem sobie tutaj, no dobra, no to nie, no to dalej będę robił to samo, co robię, więc jakby tutaj no, nie miało aż takiego znaczenia, no i w tym momencie tam, no jednak z opóźnieniem, ale przyszło właśnie, więc tak to wyglądało.
Mhm. No wa- ważne, że przyszło, ważne, że przyszło, bo tak jak mówię, no z mojej perspektywy kawał y, świetnej roboty odwaliłeś w tamtym sezonie, no i nie tylko.
A dziękuję i wzajemnie, także myślę, że też razem właśnie podziałamy. No i teraz co by można było, no jak w tych czasach się znaleźć e, jako ambasadorzy, no bo tutaj jest to, to jest takie bardzo duże wyzwanie.
No,
No jestem ciekaw, co, co ty tutaj na ten temat uważasz.
wiesz co, no to jest właśnie mm, do tej pory, powiedzmy tak, wiesz, muszę filozoficznie zacząć, to nawiązanie było, wiesz, bycie ambasadorem polegało na tym, że byłeś na jakichś zawodach, wiadomo, no tam w odpowiedni sposób, wiesz, rzucić jakiegoś posta na ten temat, zdjęcia, filmy, ewentualnie ktoś coś więcej stworzył może na temat poszczególnych zawodów. I teraz tak naprawdę ta kluczowa, kluczowa nasza rola, czyli promowanie marki, w jakiś sposób się ogranicza, no bo nie mamy tego podstawowego jakby materiału budulcowego, czyli zawodów.
I moim zdaniem właśnie, moim zdaniem właśnie w tych okolicznościach, w takich chwilach powinniśmy się odnieść do tej drugiej strony, do tej drugiej strony, do tej strony, o której wiele osób nawet nie myśli, bądź ją traktuje jakoś tak marginalnie, czyli do tej ideologii, filozofii, o której czasami gdzieś tam w naszych rozmowach, wiesz, zachodziliśmy w te, w te rejony.
No zdecydowanie tak, no właśnie tutaj no też ja generalnie do tego chcę właśnie dokładnie w ten sposób podejść, ponieważ no tak jak też nieraz mówiłem, że będąc na trasie, no to pokonujemy te przeszkody, prawda, czegoś tam nie potrafimy, no to się potem uczymy, są jakieś kryzysy, no to się to pokonuje, idzie się dalej, właśnie takie małe kroki, wielkie dystanse. No a dzisiaj mamy to wszystko w codziennym życiu, tych przeszkód z dnia na dzień nigdy nie wiadomo, no co będzie, jak będzie, co się zmieni, co zostanie. No i codziennie są te przeszkody, no tak jak ja na przykład, no, no ja straciłem pracę na jakiś czas, prawdopodobnie no kilka miesięcy nie będę w stanie pracować tak, jak pracowałem do tej pory, no i to jest, i to jest właśnie taka przeszkoda, to jest to wyzwanie, to jest, no dobra, no to za co się zabiorę, co będę robił, jak do tego podejdę, czy stanę i będę narzekał i rozłożę ręce, czy też właśnie jakieś działanie podejmę. No i ja akurat podjąłem, zacząłem szyć i no i szyję te maseczki i w tym momencie to jest moja praca, więc jakby no właśnie znalazłem sposób na tą przeszkodę, jaką byłyby no niechybne problemy finansowe no za, za jakiś czas, gdybym nic nie zaczął robić. Więc ja to właśnie w ten sposób przekładam i też to chcę w ten sposób, no to będę chciał pokazać właśnie, no, że to są te moje codzienne, aktualne przeszkody, no i tak, takie sposoby mam na ich, na ich pokonywanie.
No powiedz mi tak w ogóle właśnie, jak odnalazłeś się w tej nowej rzeczywistości, kiedy no robiłeś, no pracowałeś i nagle zacząłeś robić maseczki, no bo czy miałeś wcześniej do czynienia z szyciem, coś takiego, czy było tak spontanicznie?
Wiesz co, ja nigdy nie miałem do czynienia z szyciem, znaczy z maszyną do szycia miałem o tyle do czynienia, że jak byłem małolatem, to wujek mi dał jakąś taką starą, rozwaloną dał, no i ja to interesowałem się tym na zasadzie, jak to działa, jak to mechanicznie tam coś tam się kręci, coś się przesuwa i tam sobie kręciłem tą maszyną, ale żebym szył, to, to, to nie, no ja szyję od tygodnia w tym momencie. No spotkałem bardzo wiele osób, które mi mega pomogły, więc jakby to też jest taki kolejny aspekt, że tutaj zapytać, tam poprosić i nagle się znajdują osoby, które po prostu pomogą i albo nauczą, albo użyczą maszyny, czyli właśnie w ten sposób, no tak, tak. Także no jest to też taka przygoda, dla mnie to jest takie samo wyzwanie. Jak widzę teraz, wchodzę do pasmanterii, widzę jakieś nici, no to jeszcze te, jeszcze te, a tu taki materiał, a tu taki. To, to, są, to są dokładnie te same emocje, co, co w sporcie. No także generalnie no mi się to podoba.
No tak.
No. Robić coś, co jest potrzebne jako pracę, mieć, móc mieć z tego pieniądze, mieć z tego satysfakcję, no super połączenie. Także tak to wygląda.
No i wiesz, drugi element to jest to, że się w jakiś sposób zaadaptowałeś do tej nowej sytuacji, bo dużo ludzi, z tego co widzę, ma z tym problem.
Wiesz co, my w ogóle mamy, wydaje mi się, coś takiego, że no bardzo duży to też psychologicznie jest kwestia lęku przed zmianą. No, mamy jakąś zastaną sytuację, jesteśmy przyzwyczajeni, jesteśmy w tym rytmie, no i ja też się bałem, ja, ja Zanim zacząłem podejmować jakieś działania, no to też miałem te czarne wizje, prawda, no co będzie, jak, jak przestanę zarabiać, z czego będę płacił rachunki, no to też, ale, ale okej.
Tak, tak.
No i to właśnie takie podejście, że no nie skupiam się na problemie, tylko na rozwiązaniach. No dobra, to co ja mogę zrobić tu i teraz, dzisiaj, kogo znam, co ktoś umie, co ja mogę zrobić, jak wykorzystać swoje umiejętności, elastyczność. No w zawodzie freelancera, takiego jak ja mam, no to elastyczność jest no must have, to się bez tego nie da tutaj. Także no ja do tego tak podchodzę. No wykorzystuję właśnie te umiejętności i teraz zaczynam je mega doceniać, że, że jestem w stanie tak szybko się zaadaptować, więc to jest ta wartość właśnie, no, no, którą dostrzegam w praktyce. Wybicie no właśnie z rytmu treningowego, z rytmu zawodów, z rytmu planów, ze wszelkich celi, jakie były, no właśnie też ta motywacja, tu ja też o tym będę niedługo na ekstremalnym pisał, więc to bardzo, bardzo ciekawe zjawisko jest, no, umieć się zaadaptować, to, to jest sztuka dzisiaj.
Ta, ta... Powiem ci, że wiesz co, kalendarz, bo wiadomo, zawsze tam ktoś tworzy jakiś kalendarz. Ja na przykład taki kalendarz zawodów, które miałem, no, które powiedzmy chciałem odbyć, no to miałem zaplanowany do, do lipca. Lipiec, czerwiec, powiedzmy gdzieś tak te rejony. No teraz widzę, że tak naprawdę jak w lipcu będą jakieś pierwsze, to będzie dobrze.
To dobrze będzie.
No myślę, że będzie dobrze.
To będzie dobrze, ja uważam, że nie będzie w tym roku w ogóle sezonu. To jest... E...
Sezonu nie, pewnie jakieś pojedyncze, wiesz, żeby się nie okazało, że jedyne zawody, jakie będą, to Mistrzostwa Świata w Sparcie, bo to też może tak być, słuchaj, że będzie jedna, jedna impreza.
Może być.
Z może jakąś z wielką mega pompą. No. Swoją drogą ostatnio tak nawet myślałem, abstrahując już, że Spartan zapowiadał, że, dwa tysiące, że rok dwa tysiące dwudziesty będzie wyjątkowy, bo tam, wiesz, rocznica. No i rzeczywiście jest.
<laughs> Tak, tak, no właśnie, ale swoją drogą też właśnie, no to też taki był temat, który gdzieś tam chętkę temu mieliśmy, mieliśmy przedyskutować, no ja się spodziewałem, no pomijając teraz to, co jest, ale nic takiego rzeczywiście specjalnego Spartan nie przygotował na, na celebrację dziesięciolecia, jakoś tak, no ja nie, nie...
Mhm. Wiesz co, pytanie jeszcze, czy to na przykład nie miało być, czy coś się nie miało wydarza, wydarzać, wiesz, w trakcie sezonu?
No może, ale jakaś może nowa formuła, może więcej agoge, no nie wiem, no ja też tam miałem plany związane, no takie, które też, no, ale to przekładam je na przyszły rok najprawdopodobniej, bo tutaj jest też kwestia finansowa, kwestia podróżowania, no to nie sposób to zaplanować teraz jest.
No, tak, tak, tak. Wiesz co, i nawet ja mówię, nawet jak u nas się skończy, powiedzmy, że wiesz, nawet, no to poszczególne kraje jak zaczną znosić tam, wiesz, u siebie obostrzenia, to jeszcze jest kwestia granic i możliwości podróżowania. Bo z tego, co ja słyszałem, gdzieś tam wyczytałem w internecie, no to lata we Włoszech ma nie być, w sensie jako takiego okresu dla, na wczasy. Że po prostu mają być, Włosi mają mieć drugą fazę, jak oni to mówią, tam epidemii, czy całej tej sytuacji gdzieś do, nie wiem, sierpnia, września, coś takiego, gdzie mają po prostu być jeszcze wszystko pozamykane względnie, w sensie przed kontaktem z zewnątrz, z innymi państwami, więc tutaj myślę, że jakieś wycieczki na zawody do Włoszech też mogą być, o ile nie, niemożliwe, to mocno utrudnione.
No nie ma szans z Włochami, zresztą te kursy, które ja no, nadal planuję zrobić, no to właśnie Włochy, no to, to tam najbliższe były te, które się odbywały, miały się odbyć. No nie ma szans, no w tym roku no myślę, że to jednak nie przejdzie, Fajnie będzie się w ogóle pojawić na starcie i teraz co zrobić, żeby no żeby właśnie utrzymać tą motywację, bo bardzo wiele osób, no to jak miało ten cel, no to ten cel był taką główną kotwicą, która trzymała no ten rygor treningowy, aha, no tak, dążę do tego, no mam jakiś ten, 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 ten finalny cel trzymał.
Tak, tak. No tak.
No a teraz co się dzieje, jak, jak tego celu nie ma? I
Powiem ci, widziałem po sobie jak, bo ja miałem sezon zacząć w Paryżu na stadionie e, i tam chyba dwa tygodnie czy trzy bodajże przed stadionem była Majorka. Chyba, no nieważne, dwa albo trzy, coś takiego.
no, jeden z ostatnich, który się odbył chyba.
E, tak, tak, tak. I wiesz, i, i ja tam też już mówiłem, że nie, no wiesz, jak się w Hiszpanii odbyło, no to mówię, tam też się odbędzie, wiesz, później zaczęło to tam sytuacja się w Europie coraz bardziej rozkręcać. Wiesz, też z nami mówi, a weź nie jedź do Francji, no bo tam, wiesz, tam było dużo wcześniej już przypadki, co nie? Ja mówię, nie no, no jak wiesz, mówię, wiesz, znaczy ja w ogóle początkowo bagatelizowałem całą sprawę, bo myślałem, że to jest mocno nakręcone przez media ta sytuacja. I nawet do tego stopnia mówię, kurczę, co wy gadacie, jak wiesz, jak w sumie nie jest tak źle, pojadę, przebiegnę, wrócę, nic mi nie będzie. Okazało się, że nigdzie nie pojechałem, bo za, przed, tydzień przed moim jakby przed Spartanem, półtora tygodnia bodajże, odwołali go. E, chyba na tydzień przed w ogóle już wtedy zamknęli granice u nas w kraju, także nie wolno, nie wolno było podróżować z Polski i do Polski. Tam do Polski jeszcze był jakiś ten taki bufor, gdzie można było wrócić. No ale już wiedziałem, że nawet jakby zawody były, no to ja już bym po prostu kraju nie opuścił, więc e, wiesz, ta sytuacja w tych, wtedy w, tych, w tym ciągu tygodnia, dwóch bardzo, wiesz, od takiego momentu, gdzie no coś gdzieś było, ale wiesz, nas to za bardzo nie dotyczy, do momentu, kiedy masz zamknięte granice i taką hardkorową sytuację.
No zobaczymy, no i ja dalej uważam, że media, media gdzieś tutaj, no, no tak patrząc od takiej strony psychologicznej, no to te wiadomości są pokazywane w taki sposób, żeby jednak wywołać ten lęk. Tutaj abstrahując od tego, wiesz, ile tych przypadków jest, czy ten wirus jest, czy on jest groźny, czy on jest mniej groźny, tutaj ja się nie znam, więc się nie wypowiem, ale to, w jaki sposób są przekazywane te informacje, no, no nie jest, nie jest zdrowe z takiego punktu właśnie emocjonalnego, psychologicznego.
Tak. Mocno wpływa, obciąża psychikę.
Tutaj bardzo dużo się rzeczy takich dzieje, które no po prostu dla psychiki są niezdrowe. To do tego ja spotkałem się z takim przykładem, że tam niedawno mówili i pokazywali, że we Włoszech jest tam ileś, ileś ofiar, no i pokazany był kościół wypełniony poukładanymi trumnami.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
No i ktoś znalazł gdzieś w internecie, że te ujęcia z tymi trumnami to jest ujęcie z dwa tysiące trzynastego roku, kiedy była katastrofa jakiegoś statku i, i oni tego użyli jako podkładkę do ilustracji.
Tak.
No ale to, to, to dobra, to jak montujemy film do kina, to montujemy historię na podstawie, no ale tutaj jednak no jest to operowanie No takie troszkę, które mi się nie podoba i to...
Faktami, taka dezinformacja nawet bym powiedział bardziej niż, wiesz.
Albo jak tak samo jak były te pożary gdzieś tam w Brazylii, no to ktoś gdzieś w Ameryce zobaczył, ale co jest? Przecież tutaj, tutaj mój dom się pali, widzę, co w Kalifornii jak mieszkałem, to mi się dom spalił. I, i ktoś zauważył ze Stanów, że właśnie użyli też ujęcia no, sprzed iluś lat z kompletnie innej części świata, no właśnie, żeby to zilustrować. No i potem ludzie, którzy no, tego nie wiedzą, a większość nie wie, no to budują sobie na tym obraz i to jest bardzo takie...
No tak, no.
No ja tak jak mówiłem, nieraz pisałem, od dziesięciu lat nie mam telewizora, nie mam radia, nie słucham tego typu informacji z innych miejsc czerpię. Jak się chcę czegoś dowiedzieć, no to tam, tam, tam sięgam, ale tak w ten sposób nie, bo to, to pomijając jeszcze ta strona psychologiczna, to jest bardzo ciekawa, no ale to można by długo na ten temat.
Bardzo długo. I też, wiesz, znaczy ja myślę, że w ogóle dłuższy taki materiał kolejny to może moglibyśmy poświęcić całej tej sytuacji. Teraz, żeby tak odciąć się powiedzmy od, od tego i skupić się bardziej na może na roli naszej, czyli ambasadorów, co możemy jakby robić. Bo jakby całą tą sytuację epidemii to bym zostawił na osobny materiał, bo to wyjdzie dosyć długo i najlepiej jakby to zrobić gdzieś pod koniec albo jak zacznie ustępować, myślę.
Tak, no to o tym, o tym też jak najbardziej możemy powiedzieć, ale właśnie no w kontekście tej epidemii, no i tego wszystkiego, co się dzieje, no to co my możemy robić, bo to jest właśnie, no okej, no możemy pokazać jeden za drugim domowy trening, no ktoś tam jakieś nielegalne biegi, ale właśnie to,
Ale no, wiesz, ale jak długo, jak długo możesz pokazać domowy trening, no bo to, wiesz, to, okej, wiadomo, no każdy z nas robi domowy trening, no ale wiesz, tylko to jak każdy z ambasadorów będzie rzucał to, jak trenuje w domu, podnosząc, nie wiem, zgrzewki wody, moim zdaniem szybko się przeje, wiesz, coś trzeba więcej.
to się według mnie się już przejadło i także ja no tego też już w tym momencie nie pokazuję, najwyżej coś tam napiszę. Generalnie ja uważam, że bardziej tutaj jest cenne, żeby pokazać tą pewną postawę, pewien sposób myślenia, który ułatwia skupianie się właśnie na tym, co daje zdrowe emocje, zdrowy tryb życia, zdrowe emocje, właśnie takie przełożenie w tą stronę.
Ty jakby odnalazłeś siebie, no wiesz, jakby dostosowałeś się do tej sytuacji, no szyjąc mas- maseczki, to jest twoja praca i jednocześnie po jakby jakiś sposób pomagania, coś takiego można by powiedzieć.
Ale zobacz też na to, jak, jak no ty, ty jeszcze nie brałeś udziału w Hurricane Heat, ale właśnie no ten Hurricane Heat spartanowy, to on był tak reklamowany, że ty tam nigdy nie wiesz, co cię tam czeka.
Nie.
To jest właśnie taka, no zawsze wejdziesz w to nieznane. No i to też właśnie jest, jest, jest też taka symbolika z drugiej strony.
O tak.
Joe DeSena też nieraz mówił, że no życie jest nieprzewidywalne, no i właśnie ta, ta trasa do, do pewnego momentu teraz to sta- zestandaryzowali, że można ją dzień wcześniej poznać, ale zawsze to było właśnie to wchodzenie w nieznane, czyli właśnie coś takiego, no że nie wiesz, co cię czeka, no tak samo jak w życiu, no i to No i to jest ta filozofia, no łatwo jest oczywiście to mówić w czasach, jak no wszystko jest okej i tak dalej i płacimy jeszcze za to, żeby wychodzić ze strefy komfortu, a co innego jak ta strefa komfortu zostaje zniszczona i leży w gruzach no, z dnia na dzień i, i po prostu jest tak silna zmiana, że no siłą rzeczy, czy ktoś chce, czy nie, to znajduje się w tej strefie dyskomfortu, no, nie płacąc za to i tutaj jest ta sztuka znalezienia się w tym i to, to wydaje mi się, że jest tutaj bardzo, bardzo ważne, żeby też przekazać ludziom, na czym się skupiać, jak do tego podchodzić, bo no, masz to, na czym się koncentrujesz, czyli no, jeżeli będziemy zrzędzić, jeżeli będziemy narzekać, bycie te, będę taką ofiarą, no, że ja to biedny, że, że straciłem pracę, to niech mi ktoś da jakiś datek, no to nic z tego nie będzie.
Mhm. Tak.
To właśnie chodzi o tą taką proaktywność właśnie, dobra, mam tak, nie mam pracy, to co ja mogę zrobić, o czym mogę zdecydować, no żeby sobie poradzić dalej. No i to jest właśnie też tutaj coś, co ja...
Tak, to jest ten sposób, wiesz, kombino- kombinowania jakoś, yy, wiesz, że coś, wiesz, co mogę zamiast, wiesz, użalać się, no to chcesz działać w jakiś sposób i kombinujesz, jak możesz tą sytuację odwrócić, która nawet powiedzmy może wykorzystać, czy coś takiego, jakby to można, wiesz, sformułować, żeby jak się zaadaptować do tej sytuacji, żeby, wiesz, żeby przetrwać, no.
Tak, a poza tym to też jest taka, no z jednej strony jest kryzys, z drugiej ten kryzys, po pierwsze, zawsze no zazwyczaj kryzys jest końcem, jednocześnie jest początkiem, z drugiej strony ma się to, że no wiadomo, wielu straci, ale też się pojawią nowe okazje, no i też potrafić się wykorzystać, znaleźć tę okazję, właśnie taką, taką skuteczność, no to też jest, to Walkiewicz mówił, ja go ogromnie lubię, że cechą wojownika jest skuteczność, czyli właśnie to jest coś, że on sobie jest w stanie poradzić, jak nie umie rzucić dzidą, no to strzeli z łuku, jak nie umie z łuku, no to rzuci kamieniem albo jakąś pułapkę zastawi na tym polowaniu i, i poradzi sobie, no więc to mamy dzisiaj odwrócone na, na czasy współczesne, więc to też, też...
Tak. I wiesz, to nawet do tego stopnia tak jeszcze, że nawet jak sytuacja zacznie się, wiesz, to nie jest tak, że wszystko, powiedzmy, nie wiem, wirus się skończy i wszystko wróci do normy, bo i tak jak ktoś powie, wiesz, dużo zakładów pracy upadnie i tak dalej, więc ta sytuacja i tak myślę, że minie koło, nie wiem, roku, zanim wróci do względnej normalności, ale i tak myślę, że normalna to jakby, że nasze życie i tak nie będzie takie samo jak przedtem, bo jednak coś się wydarzyło i to coś dużego się wydarzyło, wiesz, tak naprawdę ta codzienność, którą znaliśmy, została nam brutalnie zabrana, wydarta, co nie?
A czy wiesz co, ja bym też nie myślał w ten sposób, że coś nam zostało zabrane, no po prostu nastąpiła taka zmiana, no teraz jest tak, jak jest, no i, no i to jest sztuka właśnie się w tym znaleźć. Z drugiej strony, no też uważam, że będzie świat się, troszkę ta historia się podzieli no, na przed i na po, z jeszcze innej Zobaczymy, jak to się już wygasi na całym świecie, jaka rzeczywiście będzie skala. I jeśli ta skala będzie taka, jak no do tej pory gdzieś jest, to ja uważam, że to też pokaże to, a to jest też temat na osobny, na osobny film, że właśnie no może nie do końca warto wierzyć no, tak zwanym mass mediom, że to jednak jest w dużej części kreowane. No ja na, tej, na ten moment tak uważam, że tutaj ta cała otoczka, która się pojawiła, no to to jest troszkę zbyt, zbyt duże w stosunku do tego, co rzeczywiście się dzieje. No ale to zobaczymy właśnie za kilka miesięcy, jak już będzie można wnioski wyciągnąć.
No i wiesz, jeszcze taka inna, powiedzmy, sytuacja, mm, jeśli chodzi, e, wiesz, jest takie powiedzenie, że czym masz mniej czasu, tym lepiej nim gospodarujesz. Teraz, y, powiedzmy, dużo osób no, pracuje z domu. E, no, mamy tego czasu więcej, tak naprawdę każdy ma tego czasu więcej. No i wiesz, też myślę, że to jest właśnie ten moment, kiedy nie wiem, można to, niektórzy mogą to wziąć jako czas za odpoczynek, okej, jak najbardziej, chociaż dla mnie osobiście jest to czas, powiem ci, kiedy ja nie pamiętałem, żebym tak dużo pracował jak, jak teraz. Bo tak, pracuję z domu, gdzie pracuję więcej wymia- wymiarowo godzin niż gdy pracowałem normalnie. No bo wiesz, stwierdziłem, że skoro nie tracę czasu na dojazd, no to mogę popracować dłużej.
A odpoczynek?
No właśnie, powiem ci, pod tym względem tą, <clears throat> tą stronę w tej sytuacji zaniedbałem mocno. Wiesz, zacząłem sobie dokładać jakieś, tak mówię, dobra, no to skoro już siedzę w domu, no to skupię się na tym, ale wiesz, coś bardziej dołożę do treningu siłowego. No to się pojawiło, wiesz, dodatkowe jakieś e, obciążenie, coś tam. Zacząłem jeszcze książki czytać więcej, bo, bo, bo mam więcej czasu teoretycznie. E, tu zacząłem się jeszcze...
No tyle samo, mamy zawsze tyle samo czasu. No i właśnie tak jest ciekawe, jak się, jak się...
No właśnie. Tu zacząłem się uczyć jeszcze rosyjskiego języka, bo strasznie mi się podobał i powiem ci tak, sam jestem zdziwiony, jak tak sobie, wiesz, patrzę na przykład wieczorem, ile ja w danym dniu zrobiłem. Mówię, kurczę, kiedy wiesz, tak naprawdę sytuacja była normalna, ja wiesz, robiłem mniej rzeczy i zajmowało mi to więcej czasu, a teraz robię w, w podobnym wymiarze godzinowym więcej rzeczy i mam jeszcze, powiem ci, czas po to, żeby sobie, nie wiem, siąść i na luzie obejrzeć serial na Netflixie.
No właśnie, no to też tak uczy gospodarowania czasem.
Tak.
Z drugiej strony jest coś takiego, że bardzo wiele osób w ogóle nie jest przyzwyczajonych do odpoczywania. Albo do przebywania sami ze sobą i lub też ze swoimi bliskimi, prawda? I tu się zaczynają też, no z drugiej strony jeszcze innej. Psychologicznie bardzo ciekawe rzeczy dziać, no bo my na przykład medytacja, czy takie skupienie się na tym, co się dzieje w głowie, no bardzo często też się od tego ucieka właśnie, no żeby to nie, żeby to tam gdzieś do nas nie dotarło, no a teraz jest taki czas, w którym jest bardzo dobra ku temu okazja, żeby no właśnie no czasem sobie przemyśleć niektóre rzeczy i no i też zmienić coś, też zmienić coś na dobre w życiu. To, to jest coś, co ja też gdzieś tam chcę wrzucać właśnie.
I wiesz, i zwrócić uwagę, I zwrócić uwagę na rzeczy, które do tej pory gdzieś tam były, wiesz, zmarginalizowane, no, były odsunięte na plan dalszy. Bo jednak, wiesz, często było tak, że powiedzmy, wiesz, czytałem jakieś książki, no ale to tak było, no wiesz, jak będę miał, wiesz, trochę czasu, to wiesz, no i tak, wiesz, czytałem, ale one tak powiedzmy powoli się tam przedzierałem przez nie. Teraz przez książki przechodzę, można powiedzieć, jak szalony. No co mnie osobiście cieszy, no bo wiesz, to jest, jakby pokazuje to, że nie jest e, tylko ten trening taki fizyczny, siłowy, co nie? A jednocześnie te inne elementy, czy rozwijanie się w płaszczyźnie jakieś tam, czy właśnie czytanie książek, czy nie wiem, zwiększenie um, większej uwagi na, e, zwrócenie większej uwagi na przykład na to, co jemy, jak odpoczywamy, wiesz, z kim spędzamy więcej czasu.
Podsumowując ten odcinek, jak radzić sobie jako ambasadorzy no, w czasach takich ograniczeń, jakie są aktualnie. No, generalnie, tak jak ja mówiłem, robić swoje bez przekonywania, pokazywać tą kreatywność, pokazywać, jak sobie można poradzić i jak w niekonwencjonalny sposób no tutaj tego Spartana jeszcze przemycić. No ja mam na przykład te maseczki, o których wspominałem, które szyję, to sobie zrobiłem tutaj taką właśnie ambasadorską maseczkę, którą teraz założę. Kawałek, kawałek koszulki tutaj od Monroe, dzięki Monroe za, za podesłanie koszulek do szycia. No i mam taką maseczkę, no i w tej maseczce będę chodził, jak kogoś zainteresuje, a co to za logo, a co to to, no to w ten sposób mogę właśnie przemycić. Przemycić. No tutaj jeszcze są te wszystkie inne maseczki, które, które robiłem, no także właśnie to był ten sposób na tą moją przeszkodę utraty pracy. Straciłem pracę, znalazłem nową, czyli też pokazywanie tej postawy, jak będę radzić sobie z tym, co aktualnie mnie spotyka. Właśnie to takie nieoczekiwane zmiany, no bo codziennie są nieoczekiwane zmiany i to są takie zmiany, których no nie można wyreżyserować, że ja dzisiaj jestem gotowy na wyjście ze strefy komfortu, to zapłacę za jakieś zawody czy Hurricane Heat, no i tam będę sobie wychodził z tej strefy. No dzisiaj jest to, jesteśmy wrzuceni w ten dyskomfort, więc właśnie to jest ta forma radzenia sobie z tym i to właśnie chcę pokazywać. No i generalnie, generalnie z mojej strony byłoby tyle. Jeszcze chcę tutaj wspomnieć, że razem z Kamilem będziemy chcieli zrobić film o tym, jak my zostaliśmy ambasadorami Spartana, co żeśmy zrobili, co uważamy, że warto byłoby robić, gdyby ktoś z was chciał właśnie w ten sposób reprezentować tę markę. Także tutaj bardzo chętnie się z tym podzielimy. No i tyle, tyle tutaj byłoby z mojej strony. Dzięki, dzięki wielkie ogromnie za, za możliwość rozmowy, Kamil, no i za, dla was za, za oglądanie, jeśli dotrwaliście do tego końca. Także dzięki wielkie.
Tak jak właśnie mówiłeś, te drogi, jak zostać ambasadorem, myślę, że każdy, ile ambasadorów, tyle dróg, tyle sposobów, więc fajnie właśnie tutaj będzie opowiedzieć z różnych perspektyw, jak zostać tym ambasadorem. Ja od siebie dodam tyle, że no, ja tak mówiłem, jak się to wszystko zaczęło, że ta sytuacja, która, która obecnie jest, to jest sytuacja, do której chyba my jako zawodnicy, którzy utożsamiamy się z filozofią Spartana byliśmy chyba przygotowywani, odkąd tylko zaczęliśmy w tych biegach startować. I tu mówię nie tylko z punktu takiego zawodniczego, ale radzenia sobie właśnie w trudnych sytuacjach, że ta sytuacja to jest taka próba, gdzie musimy pokazać, czy to, co te wartości, którymi właśnie mówiliśmy, te, to co tam, co mamy na medalach napisane, te hasła, czy powiedzmy te hasztagi, którymi się posługujemy w mediach społecznościowych, czy one rzeczywiście są coś warte, czy są to tylko puste słowa w obliczu no, takiej, a nie innej sytuacji.
Tak, także właśnie no dzisiaj no po owocach nas poznacie. No więc to żeśmy zadeklarowali, a jak, jak się z tego wywiązujemy i czy robimy to, co mówimy i myślimy, no to właśnie będziemy pokazywali. No chodzi o autentyczność i ja od dawna tutaj no, nad tym, nad tym bardzo dużo pracuję i jest to dla mnie bezcenne właśnie zachowanie takiej autentyczności, że co myślę, to mówię, a co mówię, to robię. I to jest, to jest bardzo, bardzo, bardzo tutaj ważne i również taką postawę ja chcę puszczać dalej w świat. Może kogoś zainspiruję, jeśli tak, to będę bardzo, bardzo zadowolony.
Na koniec jeszcze bym posłużył się takim e, cytatem, nie pamiętam już kto to powiedział, czy to był część, część ślubowania władców Polski, czy jakichś innych, ale że odpowiadają oni tylko przed Bogiem i historią, więc tak samo myślę i my, że też odpowiemy przed historią, czy wywiązywaliśmy się z zadań, które na nas spadły należycie.
Także no, robimy swoje. Jak najlepiej damy radę i puszczamy dalej.
Dokładnie.
Dzięki wielkie jeszcze raz i już zapraszam na ten kolejny odcinek właśnie jak zostać ambasadorem. Będziemy z Kamilem rozmawiali o tym, a mamy różne punkty widzenia, więc będzie to tym cenniejsze, no, że właśnie będą dwa różne punkty widzenia. I dzięki jeszcze raz.
Dzięki również. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Au, au, au.
Alo!